Witam wszystkich na kanale Run and Fly. Jest to kanał poświęcony moim pasjom, czyli jak widzicie bieganiu oraz drugiej pasji, czyli latanie dronem, kręcenie ładnych ujęć w pięknych miejscach. Mam nadzieję, że kanał Wam się spodoba. Także zapraszam do oglądania. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę biegową po Książańskim Parku Krajobrazowym. Zwiedzimy po drodze kilka fajnych miejsc, takich jak Zamek Książ, wąwóz Zamku Książ, no i jeszcze kilka innych, ale to nie będę zdradzał szczegółów. Zobaczycie wszystko podczas oglądania odcinka. Zapraszam, pozdrawiam. Trasa dzisiejszego odcinka rozpoczyna się w Lubiechowskim Lesie. Jak widzicie, mamy piękną jesień. Pogoda dzisiaj dopisała do uprawiania sportu. Także nie siedzimy w domu, tylko coś tam się ruszamy. Bo jak to mówią, nie ma złej pogody, jest tylko źle dobrany ubiór. Idąc tym szlakiem w tamtym kierunku dojdziemy do jeziorka oraz sztolni Daisy, której mam zamiar pokazać Wam w innym odcinku, może zimą. Co Wy na to? Napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie zobaczyć taki odcinek. Idąc tym szlakiem dotrzemy do pierwszego z punktów, który Wam pokażę. Będzie to Palmiarnia w Wałbrzychu. Lecimy dalej. Lecimy w kierunku Zamku Książ, tak jak wspominałem.
Znajdujemy się na głównej drodze prowadzącej do parkingu Zamku Książ, który jest tutaj za górką. My polecimy tędy, żeby pokazać wam fajne miejsca. Z tej strony ode mnie taka porada. Jak stajecie tam na parkingu, to wszyscy kierują się od razu głównym szlakiem przez bramę na jeden z punktów widokowych. A rzadko kto wie, że wracając delikatnie w tym kierunku, w którym ja właśnie pobiegnę, mamy piękne miejsca, tak zwane diabelskie mostki, które wam pokażę. I idąc tymi mostkami wzdłuż krawędzi wzgórza, również dojdziemy do tych wspomnianych punktów widokowych, a przy okazji będziemy mieli piękny widok na Zamek Książ, który widzimy po prawej, oraz na ruiny Zamku Książ, które później zobaczycie. Obchodząc tą skałę, na której byliśmy u góry, mamy zejście tutaj na dolną ścieżkę, właśnie o której mówiłem, która prowadzi przez diabelskie mostki. Jest to bardzo ładny odcinek tego szlaku, który mało kto wie. Prowadzi przez takie przejścia. Na dole płynie rzeka Pełcznica i po drodze mijamy takie ładne formacje skalne, po których możemy przechodzić właśnie po tych mostkach. Oczywiście trzeba uważać w tych miejscach, ponieważ jak widzicie, w niektórych miejscach nie ma nawet zabezpieczenia. Dlatego wszystko z głową.
Idąc do końca tą trasą, dojdziecie do pierwszego punktu widokowego dolnego, o którym też mało kto wie, zawsze go omijają, z którego jest przepiękny widok na zamek oraz na rzekę, która płynie poniżej. A główny punkt widokowy jest tam u góry. Ludzie nawet nie mają pojęcia, że tutaj na dole jest coś takiego. A jak dobrze spojrzycie, to tam za drzewami widać ruiny starego Zamku Książ, do którego również zmierzamy. Polecimy dalej. Delikatny podbieg. Trzeba uważać na nogi. Można się potknąć. Ale lecimy. I właśnie jesteśmy na górnym punkcie widokowym, o którym wspominałem na dole. Jak widzimy, stąd też jest bardzo ładny widok. A żeby dotrzeć do dolnego punktu, nie idąc przez diabelskie mostki, wystarczy tutaj, jak kończy się płot, zejść sobie na dół i ścieżka prowadzi bezpośrednio na dolny punkt. Dodatkowo dla odważnych, tam na wprost można wejść na bardzo ładny punkt też, dziki na skale. Polecam. Znajdujemy się na głównym dziedzińcu Zamku Książ. Jak widzicie, przygotowania do świąt idą pełną parą. Zamek już jest przystrojony. Bardzo ładne miejsce na spacery. Zapraszam do przyjeżdżania do Wałbrzycha. Jest tu wiele ładnych miejsc, o których ludzie nie wiedzą. Takich jak to.
Teraz idziemy w inne miejsce, kolejny fajny punkt w Książańskim Parku. Musimy zejść do wąwozu Zamku Książ. Kierujemy się z tyłu zamku za amfiteatr. I przy amfiteatrze mamy tutaj taką ścieżkę w bok. Tą ścieżką trzeba zbiec lub zejść na sam dół. Tam idąc cały czas prawą stroną z krajem lasu. Doszliśmy do kolejnego punktu, kolejnej atrakcji na naszej trasie, którym jest Cis Bolko. Jest to jeden z najstarszych cisów w Europie, a prawdopodobnie najstarszy w Polsce, który ma około od 400 do 600 lat. Znajduje się on na dole wąwozu Parku Krajobrazowego Książańskiego. My lecimy dalej w tym kierunku. A w tym momencie chciałbym powiedzieć, że jeżeli podoba Ci się ten odcinek, to daj lajka, wystaw jakiś komentarz, napisz, co Ci się podoba, co można by było zmienić, co byś chciał jeszcze zobaczyć oraz zasubskrybuj kanał. Teraz właśnie przebiegamy przez rzekę Pełcznicę. Jak widzicie, widzieliśmy ją wcześniej z góry. Płynie całym wąwozem wzdłuż Wałbrzycha. Płynie dalej do Świebodzic i dalej do morza prawdopodobnie nie wpada.
Idąc tym szlakiem wzdłuż rzeki, dojdziemy do punktu, który widzicie tu po prawej stronie. Jest to stary łabędzi staw. Kiedyś były dwa stawy wypełnione wodą. Jak widzicie, dzisiaj jest tylko bagno. Po prawej stronie przy łabędzim stawie widzimy pozostałości grobu dwóch chłopców, synów właścicieli dawniejszych książa, którzy zmarli 2 dni po porodzie. Obecnie jest to wszystko zrujnowane. A my lecimy teraz dalej wzdłuż rzeki. Możemy zobaczyć po lewej stronie u góry teraz Zamek Książ, przy którym przed chwilą byliśmy. Można na niego spojrzeć troszkę z innej perspektywy, idąc lub biegnąc przez kolejne mostki, tym razem na dole. I trzeba uważać na takie oto dziury. Trasa, jak widzimy, jest dość zróżnicowana. Raz pod górę, raz z góry. No ale cóż, taki mamy teren, taki mamy klimat. Mieszkamy w górach, trzeba się męczyć z tym, co mamy. Jednak jak widzicie, gdzie nie spojrzeć, tam piękny widok. Tu zamek, tu skały, tu ścieżka, tam rzeka. Dla każdego coś miłego. Każdy znajdzie coś dla siebie. A my lecimy tam do góry. Ale to jeszcze kawałek. Nasza droga tutaj zaczyna się pod górę. Także mamy wspinaczkę. To jest to tutaj przy znaku, przy tablicy. Można też iść w tamtym kierunku. Niestety w dalszej części tamtej trasy jest rumowisko skalne i stara ścieżka została zniszczona. A szkoda, bo było fajne przejście pod skałą. Może kiedyś to odbudują, więc wam pokażę. No na razie musimy się przemęczyć na tej wspinaczce. Także czas na żelik.
Żeby nie było, to nie żadna reklama. Wciągnę żelik i lecimy tam. Przed chwilą byliśmy tam na dole, a tu trzeba dalej cisnąć, bo to dopiero połowa górki. Na szczęście ciężkie podejście wynagradza nam widok na Zamek Książ z kolejnej perspektywy. Tym razem z punktu widokowego na skale, a na dole płynie rzeka. Pamiętajcie, chodząc po lasach, nie śmiećmy, zabierajmy ze sobą śmieci. Jeżeli je przynieśliśmy w plecaku, to puste opakowania również możemy zabrać ze sobą. A chodząc po tych lasach, zachowajmy spokój, ciszę, ponieważ możemy tutaj spotkać stada muflonów, które mieszkają dziko w tych lasach. No niestety mi się nie udało spotkać żadnego, ale to nie znaczy, że ich tu nie ma. I udało nam się. Jesteśmy na samym szczycie. Jak widzicie, tam mamy zamek. Stamtąd z dołu przyszliśmy, a my kierujemy się w tym kierunku, w stronę Starego Książa. Na wprost mamy stare ruiny Zamku Książ, starego Zamku Książ, do którego wejdziemy, aby wam pokazać. Na moim kanale na YouTubie możecie obejrzeć dwa filmy, na którym przedstawiam ten zamek właśnie z drona. Zapraszam do obejrzenia tych filmów. Jak widzicie, zamek wygląda w ten sposób, przynajmniej pozostałości zamku.
Idziemy dalej. Fajne przejścia. Fajne zejścia. Kilka lat temu jeszcze to było otwarte. Można było przejść się wokół zamku takim bocznym tunelem i wyjść od frontu zamku. Niestety było to niebezpieczne. Padało w ruinę, dlatego też zamurowali. Obecnie nie można tędy przejść. Ale ja wam pokażę jedno ciekawe miejsce. Punkt widokowy do starego zamku, który w sumie widzieliście z drugiej strony. Jak zaczynaliśmy przygodę, biegnąc na diabelskie mostki. Stamtąd zaczynaliśmy drogę diabelskimi mostkami, które prowadzą tamtym zboczem. Tu się leciało, tu, tu, tu. I jak widzimy, piękny widok na Zamek Książ. My już wracamy i będziemy lecieć dalej. Jeszcze wam pokażę tylko pięknie zdobioną bramę, która kiedyś pewnie była wejściem do komnat. Bardzo ładnie zachowana, którą również widać na filmie na YouTubie z drona. Dobra, lecimy w tamtym kierunku, w stronę Podzamcza. Ostatni kadr na Zamek Książ, na stary zamek. Oddalamy się i lecimy. Lecimy dalej. A my kierujemy się lasem w stronę zachodzącego słońca. Jak widzicie, jesień w pełni, zimno, ale i tak jest pięknie. O, czasami na trasie można znaleźć takie przeszkody. Jak widzimy, tam jest ścieżka. No niestety trzeba to obejść bocznym przejściem. Tak to jest w lesie.
Że nie zawsze mamy przejście, ale damy radę. O, jak widać, złamało się. To lecimy dalej. Za chwilkę kończy nam się ścieżka w lesie. Będziemy wylatywać już na drogę w stronę Podzamcza, do miasta. No, tego wam nie będę pokazywał. Naszym celem było zobaczyć dzisiaj Park Książański. Na wprost widzimy górę Chełmiec, która zasłonięta jest delikatnie drzewami. Z tego miejsca chciałbym pozdrowić wszystkich. No i do następnego. Cześć, trzymajcie się.